Rosjanie wściekli. Poszło o koszulki na piłkarskie Euro Euro dwa tysiące dwadzieścia. Nowe koszulki ukraińskiej reprezentacji zirytowały Rosję. Ukraińscy piłkarze na nadchodzącym Euro dwa tysiące dwadzieścia zagrają w nowych koszulkach. Znalazł się na nich kontur kraju z anektowanym przez Rosję Krymem. Stroje skrytykowała między innymi Maria Zacharowa, rzeczniczka rosyjskiego M S Z. Wygląd nowych koszulek ujawnił w niedzielę prezes Ukraińskiego Związku Piłki Nożnej Andrii Pawełko. Na strojach, oprócz zarysu granic kraju, znalazły się też hasła Chwała Ukrainie i Bohaterom chwała. To jedyna niepodzielna ojczyzna z Krymem, obwodem donieckim, ługańskim, Kijowem, moim rodzinnym Dnipro, Lwowem, Odessą oraz wszystkimi miastami i wioskami, gdzie od dziecka uczyliśmy się słów hymnu narodowego, napisał Pawełko na Facebooku. Prezes federacji dodał, że zarys granic doda sił piłkarzom, którzy będą walczyli dla Ukrainy. Piłka i drużyny narodowe łączą Ukrainę. Chwała Ukrainie, podkreślił. Zacharowa krytykuje, choć społeczność międzynarodowa nie uznała aneksji Krymu w dwa tysiące czternastym rok, to Rosja uważa go za swoje terytorium. W wymienionych w następnej kolejności obwodach donieckim i ługańskim funkcjonują samozwańcze, nieuznawane prorosyjskie republiki, Doniecka Republika Ludowa i Ługańska Republika Ludowa. Wygląd nowych koszulek skrytykowały rosyjskie władze. Rzeczniczka rosyjskiego M S Z Maria Zacharowa napisała, że ukraińska drużyna piłkarska dołączyła do Ukrainy rosyjski Krym. W ocenie rzeczniku Ukraińska Federacja tworzy iluzję niemożliwego, a działanie związku nazwała oszustwem. Hasło banderowców Zacharowa dodała też, że slogany „Chwała Ukrainie” i „Chwała bohaterom” były używane przez nacjonalistyczną ukraińską powstańczą armię U P A oraz wiążą się ze zbrodniami banderowców. Decyzją Sądu Najwyższego Federacji Rosyjskiej z dwa tysiące czternastego rok. Działalność U P A została zakazana w Rosji. Kijów chce zdystansować hasła od niewygodnego pochodzenia i nadać mu nowe znaczenie, aby cały świat postrzegał je jako postępowe i zgodne ze światową agendą. Euronews informuje, że deputowany Dumy Państwowej Dmitrij Swiszczew zaapelował do UEFA, by zakazali koszulek w oficjalnych spotkaniach. Jak dodał, stroje są zupełnie nieodpowiednie i stanowią polityczną prowokację. Turniej Euro dwa tysiące dwadzieścia rozpocznie się jedenastego czerwca. Wydarzenie zostało przesunięte przez pandemię koronawirusa.